Come on, everybody! It's our night! Everything will be alright tonight.
Zostało przeprowadzonych chyba dokładnie dwa tysiące transplantacji, tam, bo, bo różnica jest może dwa tysiące jeden, a może to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeszcze nie mamy takiej super dokładnej statystyki z Poltransplantu. Ty-, tyle narządów, one zostały przeszczepione tysiąc dziewięćset tam trzydziestu osobom, dlatego że no, część narządów wędrują dwa narządy do jednego, do jednego biorcy z takiego czy innego powodu. Na pewno bieg jest ważnym elementem w te popul-, popularyzacji idei transplantacji. Ważny szczególnie, myślę, w tych, e, młodych środowiskach ludzi, którzy żyją w mediach społecznościowych i stamtąd głównie czerpią informacje. A to jest, e, tak naprawdę, nawet jeśli nie, nie jest to inwestycja na dziś, to jest to, to jest to ogromna inwestycja na przyszłość, która jest, która jest niezwykle ważna. I ona, nawet jeżeli dzisiaj niewielka część sukcesu jest, jest efektem biegu po, po nowe życie, to jego owoce będziemy zbierać przez najbliższe trzydzieści lat. Z rodzinami dawców nie mamy zbyt wiele, e, do czynienia, dlatego że jestem po tej drugiej stronie całego, całego procesu. Zdarza mi się nawet, nawet, e, organizowałem takie, takie warsztaty, gdzie, gdzie lekarze z oddziałów intensywnej terapii z aktorami w obecności psychologa ćwiczyli takie, takie zachowania i rozmowy po to, żeby, żeby w prawdziwym życiu, e, e, jakby umieć sobie poradzić z własnymi emocjami, zaakceptować je, bo często jest tak, nie wiem, jakie macie doświadczenia z opieką zdrowotną sami, natomiast często jest tak, że lekarz próbuje się odciąć od emocji, przedstawić suche fakty i, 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 no i niby, że ja się, ja się nie angażuję, jestem, jestem super fachowcem, którego nie obchodzi, co pani myśli, nie? Ale, ale taki nie jest. Każdy z nas jakby doświadcza tego, co emocji drugiej strony, nawet jak, nie wiem, jest to, jest to z, z operacja onkologiczna, czy zwykła przepuklina, którą, którą mam zoperować, to ja widzę to, co przeżywa ten człowiek i to w jakiś sposób na mnie, na mnie w-, na mnie wpływa, więc to nie ma opcji, żebyśmy tego, żebyśmy tego nie, doś-, nie, nie doświadczali. I zawsze jest to ten element tragedii, z którą my tej rodzinie osoby zmarłej nie dajemy mu zbyt, rodzinie zbyt wiele czasu, żeby oni się oswoili z tym, żeby no, oni nie mają czasu przejść do elementu żałoby i zacząć racjonalnie myśleć, nie? Więc, wie-, więc próbujemy, e, próbujemy właśnie w tym świ-, w świecie najmocniejszych tak naprawdę emocji, jakie człowiek mieć może, jakoś, e, e, jakoś się poruszać. To moim kolegom, an-, koordynatorom, anestezjologom udaje się, jak widać, coraz lepiej, znakomicie. To, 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 to w tym. No, oczywiście z drugiej strony to jest to, co ja widzę. Ja widzę człowieka często umierającego, czy bardzo ciężko chorego, który potem, e, e, Jakby no ogromnie poprawia się jego, jego jakość życia, czy jego stan ogólny, czy w ogóle no, po prostu przeżywa tą, tą, y, y, kolejny rok, dwa, pięć, a niektórzy dwadzieścia lat, jak słyszycie. Y, My jesteśmy takim europejskim średniakiem, jeśli liczyć, jeśli liczyć wszystkie kraje, wszystkie kraje Europy. No ale aspirujemy oczywiście do tych krajów Europy Zachodniej. Tych, jesteśmy dużym krajem Europy, więc też stać nas na, stać nas na więcej. Na pewno jesteśmy lepsi niż na przykład Niemcy, którzy mają przecież są dużo bogatszym krajem, krajem niż my. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o trans-, transplantologię, bijemy ich już obecnie na, na głowę. Natomiast, natomiast to, co jeszcze ciągle u nas szwankuje, to to, o czym powiedział przed chwilą Arek Pilarz, że to, to, to jest dawstwo żywe, <clears throat> którego mamy dziesięć procent obecnie, a w krajach nordyckich czy w Holandii to jest pięćdziesiąt procent przeszczepień nerek wykonywanych od dawcy żywego, więc, więc na pewno tutaj mamy spore pole do działania. No i e, taka w Europie od pewnie ponad dziesięciu lat e, no, efektywnie wykorzystana pula dawców, czyli osoby po nieodwracalnym zatrzymaniu krążenia, kiedy śmierć się zdiagnozuje nie na podstawie kryteriów neurologicznych, tak jak my to robimy, tylko no, u faceta takiego jak ja, pięćdziesięcioparolatka, po intensywnej rozmowie z żoną wychodzi, wychodzi do pracy, tam ma taką samą intensywną rozmowę ze swoim szefem i pierwszy i ostatni zawał w swoim życiu. Nie? Podjęta reanimacja natychmiast kończy się niepowodzeniem. Od takiego człowieka też można dzisiaj pobrać narządy, tylko jakby no, nam jeszcze trochę brakuje logistycznie i, i, i pod względem takiej sytuacji prawnej trochę w Polsce, która nie do końca jest, nie do końca jest klarowna we wszystkich, we wszystkich sytuacjach, to, to trochę jeszcze musimy nad tym popracować, ale w Hiszpanii na przykład to jest co czwarty zmarły dawca, to jest dawca z nieodwracalnym zatrzymaniem krążenia. U nas zero, więc mamy jeszcze, jeszcze sporo do zrobienia.
To jest bardzo duża rodzina, którą zbudowaliśmy wspólnymi siłami przez te trzynaście lat. Rodzina osób po przeszczepieniu, rodzina mediów ogólnopolskich, regionalnych, lokalnych, rodzina lekarzy, koordynatorów transplantacyjnych, gwiazd sportu, muzyki, ekranu, filmu, kabaretu, polskiego dziennikarstwa i też autorytetów medycyny transplantacyjnej. Wielu partnerów, którzy wspierają Bieg po Nowe Życie i ta rodzina, chyba z tego jestem najbardziej szczęśliwy, że powstała i coraz bardziej się powiększa. Tego się do końca nie da policzyć. My staramy się mierzyć wszystkie te nasze działania promocyjne, medialne dla polskiej transplantologii, ilości artykułów, to wszystko staramy się robić, żeby być rzetelni, że nie spotykamy się tylko po to, żeby się spotkać, tylko żeby faktycznie zrobić coś ważnego dla polskiej transplantologii. I mam nadzieję, to co powiedziałeś, że przyłożyliśmy taką malutką cegiełkę do tego, że faktycznie tych przeszczepień jest więcej.
Ja zauważyłem, że o transplantologii ludzie nie wiedzą wiele, ale jak się z nimi rozmawia, to oni są gotowi przyjąć to i włożyć świadectwo woli do portfela i są świadomi tego, że transplantologia ratuje życie. I to jest mega ważne, ale warto z nimi rozmawiać, warto nagłaśniać ten temat, bo jak tego nie będziemy robić, to tych przeszczepień nie będzie więcej, a dzisiaj prawie dwa tysiące ludzi czeka w kolejce do przeszczepienia, jest zakwalifikowane na listę Poltransplantu. Jak nie będzie dla nich dawcy, to ich po prostu z nami nie będzie.
Cenie. Uważamy, że ta nagroda jest troszeczkę na wyrost. Na wyrost, bo my po prostu jesteśmy tutaj. Wspieram, tak jak wciągnąłem Olgę w ten projekt, namówiłem ją. Nie musiałem długo namawiać, wystarczyło, że wspomniałem, o co chodzi i się pojawiła tutaj i przyjeżdżamy to od wielu lat. Arek czasami robi inicjatywy w szkołach czy, czy na halach, chce uświadamiać młodzież i czasami mu tam pomagamy.
To też jest tak, że no, zaprosił mnie Czarek i trochę to tak jak mówimy, że dzisiaj ja po prostu mówiąc, opowiadając o tych pięknych historiach, o tym, jakie to jest wyjątkowe wydarzenie, po prostu zapraszam też innych. No wiadomo, wykorzystujemy w dzisiejszej dobie social media, ale trochę tak jak, no właśnie, no, jesteśmy bardzo wdzięczni za tą nagrodę, chociaż czujemy się w perspektywie tego, co robią tutaj ludzie, z czym się mierzą, jakie mają za sobą doświadczenie, trochę niegodni <laughs> tej, tej nagrody, bo wydaje nam się, że cokolwiek byśmy nie zrobili, nawet to, że właśnie się tak wypowiadamy, czy zapraszamy ludzi, czy, czy, czy jesteśmy w jakiś tam sposób zaangażowani w mniejszym stopniu, nadal to jest nic w perspektywie tego, co, co tutaj się dzieje.
Jest to poważny temat, o którym ja mogę wprost powiedzieć, mało wiedziałem, dopóki się nie pojawiłem na tej imprezie. Tutaj napra- tak naprawdę dowiedziałem się, na czym polega transplantologia. Można to zrobić za życia, oddać jakiś narząd. Może się to prawdopodobnie z jakimś ryzykiem i ludzie się tego boją, ale pośmiertnie nie ponosimy żadnego ryzyka, a możemy uratować ludzkie życie.
Trochę zaskakujące jest to, że wydawało mi się, że skoro, jeżeli będę miała możliwość oddania organów, w sensie moja rodzina podejmie decyzję po mojej śmierci, to się okazuje, że to nie jestem w stanie, nawet nie, że jedną osobę uratuję, tylko mogę uratować kilka żyć. I, i to jest dla mnie niesamowite. Nie miałam nawet świadomości tego, że można e, robić przeszczepy nie tylko serca, wątroby i nerki, bo to jest najbardziej popularne, tylko naprawdę są organy, gdzie byłam zaskoczona, że można je również przeszczepić i można komuś dzięki temu uratować życie, czy, czy, czy w ogóle w jakiś sposób dać nowe życie. Więc dla nas to jest też zaskakujące, że ten bieg po nowe życie nie tylko kształci e, właśnie osoby tutaj na tych konferencjach wszystkich, na tych e, sympozjach, na, no, jakby tylko też my, te celebryci gwiazdy, jak to można powiedzieć, też się jakby my się na chwilę zatrzymujemy i też chcemy coraz więcej się o tym dowiedzieć, żeby też wiedzieć, z czym mamy do czynienia, bo dzisiaj jesteśmy, ale jutro nawet mnie może dotyczyć transplantologia. Dzisiaj jestem zdrowa, kto wie, czy jutro nie przejdę jakiejś grypy i nagle nie dostanę jakichś powikłań i będę jednym z przeszczepków. To naprawdę dotyczy wszystkich.
Ja myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że to my więcej czerpiemy z tego biegu niż oni od nas.
Wydaje mi się, że właśnie y, trochę w naszym świecie jest tak, że Nawet nie trzeba dość długo chyba przekonywać ludzi, że coraz częściej w tym świecie, w tym biegu, w tym trochę łapaniu takiej kariery, jakichś sukcesów, w pewnym momencie się zatrzymujemy i zaczynamy się jednak zastanawiać, gdzie jest ta wartość. I właśnie tutaj na tym biegu jest to bardzo dobrze zakreślone, żeby właśnie dać też coś od siebie, ale że można to dać i za życia, i po śmierci, ale też, że no, zatrzymać się i powiedzieć sobie, no dzisiaj jestem, a co z jutrem?